Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jesteśmy po sobotnim treningu w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana 72. Jest z nami Mateusz Gątnicki, nasz czołowy pięściarz. Mateusz, dzisiaj jest 2 lutego. W Ostródzie toczą się zawody Grand Prix PZB i tam ciebie nie ma. Byłeś dzisiaj na treningu w klubie sportowym Paco. Co się stało? Dlaczego nie pojechałeś na te zawody?
No, podjęliśmy taką decyzję z trenerem, musiałem tutaj dopilnować sobie sprawy na studiach, oprócz boksowania jeszcze studiuję, także zamiast odkładać wszystkie egzaminy na później, lepiej było zrezygnować z tego pierwszego turnieju, wszystko zaliczyć i potem już mieć czystą głowę, że tak powiem, do tych następnych turniejów, dwóch turniejów, także już tylko myśleć o treningach i o występach.
Mateusz, zawody Grand Prix PZB są eliminacją do 84. Mistrzostw Polski, które odbędą się w marcu w Zawierciu. Tych eliminacji będzie 3. Pierwsza już dobiega końca, przed nami jeszcze dwie. Nie obawiasz się, że tych punktów, które zdobędziesz w kolejnych dwóch turniejach, może zabraknąć, żeby znaleźć się w gronie tych 8 najlepszych zawodników w rankingu, którzy będą mieli prawo startu w Mistrzostwach Polski?
No zawsze jest taka możliwość, no podjęliśmy już taką decyzję, że jadę tylko na dwa turnieje, także po prostu będę musiał nadrobić tą zaliczkę wobec tych zawodników, którzy mają już jakąś zaliczkę z tego pierwszego turnieju.
Wczoraj podczas Grand Prix PZB mówiono o Mistrzostwach Świata Studentów. Tam padło także twoje nazwisko, że mógłbyś pojechać na tą imprezę. Co ty na to?
No ja pierwszy raz słyszę o tym, ale jak najbardziej bardzo fajna propozycja. Kwalifikuję się, że tak powiem, formalnie na te zawody, także jakby była taka propozycja, bardzo bym ciężko trenował, żeby się dobrze zareprezentować.
Mateusz, dzisiaj podczas treningu ostro sparowałeś z Łukaszem Grubym Maćcem. To tak zawsze jest, że z Grubym sobie tak trenujecie?
Nie, to nie były takie sparingi, tylko takie elementy techniczne, tutaj ciosy na gardę i zaraz oddanie. Także często razem trenujemy, bardzo dużo mogę się od Łukasza nauczyć, jest szybszy, bardziej doświadczony, także zawsze te treningi, dużo z nich wynoszę.
22 lutego Grubego czeka najważniejszy pojedynek w karierze. Zmierzy się z Gianluca Branco. Jak myślisz, da Łukasz radę pokonać tego mocnego, doświadczonego rywala?
Tak, doświadczony rywal, mocny, ale myślę, że Łukasz da radę, widać to po nim, że ma motywację, chce trenować i jak najbardziej w niego wierzę tutaj i widać ta forma rośnie. Tu jeszcze jest troszkę czasu, a widać, że jak najbardziej idzie to w dobrym kierunku wszystko.
W kończącym się tygodniu, drugi raz w tym roku, otrzymałeś nagrodę od pana prezydenta Lublina Krzysztofa Żuka podczas poniedziałkowego podsumowania, które odbyło się w zespole szkół nr 5. Otrzymałeś list gratulacyjny, a także książkę Sportowe sylwetki mistrzów. To chyba bardzo miłe dla młodego zawodnika, że władze miasta gdzieś pamiętają o jego sukcesach.
Tak, bardzo miłe. Zawsze jest to taka chwila, że ktoś doceni ten trud, który się wkłada w treningi.
I zawsze to mobilizuje do cięższej pracy, żeby te wyniki były lepsze. No, taka bardzo przyjemna chwila, taka odskocznia od tego, tutaj od treningów i całej tej otoczki związanej z zawodami.